Halo, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym streamie. A, hala, hala, holo, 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 czyli halo, halo, halo. No, wczoraj była reklama robiona i ta reklama to wcale tak źle nie wyszła. Elon Musk zniszczył Twittera. No nie wiem, czy zniszczył. Siema, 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 X F cztery S I. E, raczej nie zniszczył, zmienił nazwę i wprowadzi, wprowadzi więcej funkcji, więc nie powiedziałbym, że zniszczył. No wcale ten film tak źle nie wyszedł, no bo w sumie czterdzieści pięć yy, wyświetleń to miało, czterdzieści sześć już ma. Maniutki, witaj, siema. Kurde, co ja zrobiłem? No bo już tutaj są. O kurde! Nie, nie na mnie, błagam, nie! A, a już miałem dać blok za siebie. Jest tutaj ktoś? Nie ma, dobra. Jest tu ktoś? Jest, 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 jest. A ty nasz, dobra. Gdzie on jest? Tam, okej. Spadnie? Kuźwa. Jakby spadnie gdzieś tutaj, to by było fajnie, ale tam to trochę bez sensu. No, dawaj, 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 dawaj. Zaraz będzie na zbroję. Osta kiedyś na Coxcrafcie te generatory były wolniejsze. Teraz są lepsze, a czy szybsze. Wykrzyknik wiek. Trochę nie rozumiem sensu takiej komendy. I nie, dlatego jej nie ma. <laughs> Ale że, ale że jacy fioletowi. To są pomarańczowi, a tak w zasadzie to są złoci tak naprawdę. No. Ej! Ej! Ej, nie, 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 nie. Okej. No nie, czemu ja tu wyszedłem? Czemu ja tu wyszedłem? Czemu ja tu wyszedłem? I umarłem. <laughs> Oczywiście ja. Halo, tak, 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 tak. Fajnie, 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 fajnie. Teraz jakiś wolniejszy ten generator. No i co to jest za obudowa? Pierwsze diaksy muszą być nasze. Oj. A, no kuźwa, zablokowałeś mnie! Ja umrę tutaj. Jakby mieć teraz fireballego tam zrzucić. O nie! Ekwipunek otworzy... Nie trafiłem go! To by... Co ty robisz? Ej, ja utknąłem. Ej, ale w sumie nigdy nie pomyślałem o czymś takim, żeby zabudować spawna. Aha, aha. To w którym momencie na łóżko zniszczyli? Wtedy co się raz piłem, to jakieś komunikaty nie działają czy co. A teraz my będziemy o krok lepsi i obudujemy to tym oto surowcem.
No bedrockiem, a niby czym?
To możesz sobie... O kuźwa, w którym momencie? A ten A F K stoi? No i już dobra, ja umieram. Bij się z nim, bi, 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 bi. A ja mu zabiorę killa, okej, okej, okej. Nie, nie zabrałem mu killa? Nie zabrałem mu killa, dobra, ale trudno już. Oni zaraz tutaj pewnie przyjdą, więc już sobie tutaj ubieram. Czy nie ubieram? O kurde, dobra, umarłem. O kuźwa, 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 o kuźwa. Dobra, dobra, dobra. <laughs> No i nie mam bloków. No kuźwa, no nie no. O! <laughs> Dobra, o nie! No dobra, już trochę przegrałem. Jak mam wodę na streamie, to wtedy piję ją co parę sekund. Znaczy nie no, co parę minut. A jak nie mam wody na streamie, to wtedy jej nie potrzebuję w ogóle.
Zabiłem ich dwóch, okej, fajnie, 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 fajnie. No zobaczymy, czy się coś ciekawego wydarzy, no jakby ja nie mam nic z tego, że będę robił, nie miałem nic z tego, że zrobiłem reklamę, nie będę miał nic z tego, że zrobię streama u was, więc bardziej mi się opłaca grać na tym serwerze, więc dlatego tutaj gram dłużej niż na waszym. Ale oni się zabili przez kogoś. Ej, ten co mi zabrał, ja mu bu- ja buduję most, a ten mi zabiera wszystko, no co za ham, no. Nie lubię go. Okej, fajnie. On ten sobie buduje łóżko. No w końcu widzę typa, który obuduje, obudowuje łóżko na tym serwerze. Co tu się wydarzyło? Jak on obudował to łóżko? Ulepszenia, to na początek na pewno to... Aha, my już mamy to. To pancerz. Tutaj, no i jeszcze jeden emerald potrzebuję. O kuźwa! Dobra, umarł. Dobra, mogę wracać. Dobra, to... No i mamy diaksową zbroję. No co? Aha! Ja coś mam z tego, że... Mam coś z tego, że zrobiłem wam reklamę i że będę nagrywał te streamy z waszego serwera. No nic nie będę z tego miał. No dawaj, dawaj, chodź, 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 chodź. Chętnie cię zrzucę, wiesz? A, w sumie najpierw tego chętnie zrzucę. Nie zdążę, kuźwa! No nie, no! On sam spadł! Co to miało być? Nie lubię ich. Kolega, jest w ogóle nasz kolega? Co się z nim stało? To może na jakąś delegację do jakiegoś innego koloru? O nie, ja tak mo- mogłem się nie bić, jak mogłem się nie bić, chociaż nie, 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 będzie dobrze, dobra. No i to jestem w dupie. No i jestem w dupie, to tak jak mówiłem zresztą. Jezus, autodestrukcja za parę minut, trzeba atakować. Kuźwa, to też jakieś upośledzone wielkie zabudowanie mają. Ci coś łukiem we mnie. Łuk! Nie, zostawcie mnie, zostaw, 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 zostaw. Dobra. Uciekłem. No nie no, aj, prawie. Co, że diaksy? Ale że dla mnie? Autodestrukcja zaraz. Ale że co ja mam za to kupić, że to? Czekaj, miałem coś chyba tam jeszcze. Błagam, jest tutaj coś? No kuźwa, jednego tego nam brakuje. Dobra, mamy ochronę. Za złoto mogę sobie kupić łuk i strzały. Dobra, zapomniałem o tym. I ja trafiłem go w ogóle jeszcze, to jest najlepsze. Ej, oni się to biją, biją się, biją, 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 biją się. Kuźwa, o. Nie, ja sam zostałem. Yy, gratulacje, jakie kuźwa gratulacje? Ktoś inny. E, wygrałem! Wygrałem!
Siema.
Witma.
W ogóle ja sobie zrobiłem, widzisz, jak ja mam y, moderatora i tam ten, to mi pisze słucha pierdolenia.
No.
I przyciski też mi działają, chcę żyć na przykład. Albo co to jest P H, albo co to jest P H.
No, działają. No ja wszedłem w Chcę żyć, ale nie wszedłem już dalej w link. A nawet, a w to drugie to nawet nie próbowałem.
Cześć.
A, to polecam spróbować.
P H to chyba taki pierwiastek jest, z tego co pamiętam.
Polecam spróbować. Pany Kub.
Skala P H, czekaj. A, to jest napromieniowanie słoneczne chyba.
No zobacz sobie, nie, po prostu kliknij w mój link, ja mam tam co innego w ogóle.
Kwaśny, obojętny, zasadowy. Kwasowy, kwas cytrynowy, kwas, chemicznie czysta woda, woda morska.
Nowy.
To są chyba jakieś zasolenia. Ej, to są, to są te odczynniki. Tak jak na chemii mieliśmy, jest kwaśny, obojętny i zasadowy.
No. No tak, no. O nie, nie ma mnie na liście. Czemu to w ogóle? Wiesz, wiesz, że możesz, musisz trochę to listę donate'ów trochę przesunąć w lewo, bo nie wszystkie się meszczą.
No faktycznie, czekaj, wszystko jest działające, możemy zamykać to i wejść do gry, w której dwadzieścia razy już zginąłem.
Jestem, jestem y, grama C i C.
Oj, pół H P. Nie popisałem się umiejętnościami, bo nie mogłem zmienić tego.
Wiesz, co mogłeś zrobić? <laughs> Zrobić shorta z tego.
Co?
O, masz pięćdziesiąt pięć wyświetleń.
Wiem. Wiem, że mogę zrobić tego shorta, wiem. Mam świadomość, że mogłem zrobić tego shorta, ale mam świadomość też tego, że nie zrobiłem z tego shorta. Bo jakbym miał robić z tego shorta, to bym musiał zmieniać to i tak dalej. A mi się tego robić... O kuźwa, mi się tego robić nie chciało, jakby ja nic za to nie miałem za zrobienie tej reklamy.
Zagraj sobie ze swoimi kolegami.
No.
Ja i się przekonaj, to jest coś w tym stylu, jak ty mi mówisz, że ja tak na streamach wyglądam, na odcinkach, to ty tak samo na tym będziesz.
Co?
Masz i na wszystkich.
Ale przecież to tak nie było.
Ponury.
Uwierz mi, że to naprawdę brzmi lepiej. Uwierz mi, naprawdę. A poza tym, jakby nie rozumiem, czego ty oczekujesz od reklamy, za którą nic nie dostałem.
Wiesz, co jest najlepsze?
Co?
Ty masz mniej subskrypcji ode mnie, a chyba z dwa razy więcej filmów.
No. No, bo ja mam dwa razy więcej filmów, ale dużo z nich jest czymś, co jakby jest, więc jakby czego się spodziewać. Na przykład to, dziewiętnaście.
dziewięćdziesiąt procent tego wszystkiego to jest praktycznie ten sam. To samo. Zobacz sobie na mój kanał, zobacz, że ja mam jakieś cokolwiek odróżniające się wszystko od...
A, a o co tu chodzi? Wiesz co, po prostu ja mam ciebie dość.
Tylko jeden szablon.
O co ci chodzi tutaj?
Też ciebie mam dość, bo
Ale o co ci tu chodzi? Co ci nie pasuje w tych shortach?
wszystkiego po dwa.
Przecież to jest wszystko, każdy short jest inny, nie ma żadnego shorta, który jest taki sam. Może sobie...
Jest. Szablon ten sam jest.
Jaki szablon? A jaki by miał być szablon? No jest, jest, jest urywek streama, jest kawałek streama i napisane, że ma być, za, że zapraszam na streamy i link do Twitcha, bo to jest YouTube, to jest reklama Twitcha, więc ja nie wiem, o co ci chodzi.
Jak masz na przykład fajna reklama Twitcha, jak na przykład idę sobie i przez przypadek, nie wiem, spadam w dziurę.
No bo to...
Tylko że tego nie ma dwa razy, tylko jakieś trzydzieści razy, bo tyle masz.
No nie, no to jest jeden short, jak wpadam w dziurę.
Nie, jest mega tego dużo.
No ale ka- Jezu, to zobaczcie na przykład odcinki ojca Mateusza. Każdy, większość odcinków jest o zabiciu kogoś, tylko cała reszta jest o czymś innym. Bo całe to jak...
Bo to jest kryminał.
No, no to, ale tak samo tutaj, parę razy wpadłem w dziurę, w sensie, no nie wiem, pokaż, da, daj mi dwa shorty, w które wpadłem w dziurę, to wtedy ci mogę... Wpadłem w dziurę w jednym shorcie, to on, on miał dużo wyświetleń. Parę razy też spadłem, no bo jakby padłem, ale działo się coś fajnego, oprócz tego, że spadłem. A nie, że po prostu se spadłem, bo wtedy bym tego nie wrzucił, bo to by nie miało sensu. Tego.
Polecam odrobinę przys- przystopować z tymi shortami.
Ale czemu?
Ty robisz ich za dużo i po prostu za mało masz momentów na streamie, które by były takie ciekawe.
Że YouTube by był mógł to wydupić do algorytmu, a ty po prostu wrzucasz, nie wiem, jakieś, że jadę, jadę, jadę jak, jadę i policja mnie goni, więc mnie ten i walę w nią.
No wrzucam rzeczy, które się dzieją. Ale czy ty rozumiesz kontekst tego shorta w ogóle? Piszę, kiedy policja jest za głośno. Jakby ty nie rozumiesz chyba, o co w tym shorcie chodzi. Nie chodzi o to, że policja mnie goni i w nią wjeżdżam.
Ale mi się pojawia tutaj dużo pytajników, o co w ogóle chodzi. Ja też mam niektóre takie shorty, nie wiem, o co chodzi, ale staram się zrobić tak, żeby wiadomo było.
No to właśnie tutaj wiadomo, o co chodzi.
A ty po prostu, a ty po prostu pobierasz streama, nie wiem, zapamiętujesz jakieś gówniane momenty, randomowe i po prostu ten.
Nie pobieram streama. Właśnie nie zapamiętuję. Nie? Nie randomowe? Kolejna rzecz, którą się pomyliłeś?
Randomowe, randomowe.
No właśnie nie. Dobra, wiesz co, ja po prostu mam cię dość, ja się rozłączam, żegnam cię. Eee, mam nadzieję, że ci się stream spodobał. Nie chcę mi się kłócić pewną osobą, która ma jakiś do mnie problem, a ja do niej pro do jej problemu żadnego nie mam, więc ja się z nią pożegnałem i przechodzimy do dalszej gry. Włączam muzykę, no bo teraz mogę sobie już włączyć. Voice chat by się przydał. No dobra, ja uciekam. O kuźwa! O, udało mi się blok postawić. W końcu. Po tylu latach udało mi się postawić blok. Po tylu latach. Ale pro, no ja wiem, że ja jestem pro, ja wiem. Tyle razy mi się, tyle razy zapomniałem, żeby ten blok postawić, to w końcu mi się udało ten blok. O kuźwa. No nie stój tu, kuźwa bloki. <laughs> No to w dupie jesteśmy. O, jednego zabiłem, jednego zabiłem, a to nasz. Nie, to nie nasz. Dobra, zabiłem dwóch, zarąbiście. Będziemy uciekać, będziemy chodzić po środku, uciekać przed typami. Nie, to musi... O, jest, tak, jesteśmy na środku, dobra. Ale kuźwa, goni mnie! Pa, nie dostaniesz emeraldu. Kiedy są streamy, masz powiadomienia na moim serwerze Discord, na którym zapraszam, link w opisie. Usuwać wiadomości. No, ale jak tak daleko mnie wybił? Przecież ja byłem... Ech. A co, nie podoba ci się moje klikanie? Czerwoni. Ej, ja jestem już u czerwonych! I nawet tego nie zauważyłem. O kurde. O kurde. O kurde. Ej, co jest? <laughs> Jak, jak on przeleciał? Ej, zobaczę, czy mi się uda ich zniszczyć łóżko. Nie no, nie wierzę, udało się. O kuźwa. O kuźwa, on ma już diaksową zbroję, dobra, to <laughs> ja mogłem się lepiej z nim nie bić. W pięć sekund, w pięć sekund, okej, mogę zobaczyć. Pewnie nie będę miał więcej niż ty, a, a no, pewnie nie będę miał więcej niż ty, no ale zobaczymy zobaczyć. dwa, jeden. A to było w ogóle pięć sekund? To jest chyba ponad pięć sekund. Nie. dziewięć cztery C P S. czterdzieści jeden kliknięć w pięć sekund. A, ja jednym palcem, no okej, mogę zobaczyć coś jednym palcem. Czekaj. Jednym palcem nie będę miał już tak dużo.
O kurde, no. Kurde, ale jeszcze raz, bo przez chwilę nie, nie kliknąłem. Ale też moja myszka nie jest do tego najlepsza. No cóż, no ja, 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 się nie, ja się nie chwalę, że mam jakoś, ja, że mam jakieś dużo kliknięć, więc jakby... Czy ja ci kiedyś, czy ja ci kiedyś powiedziałem, że mam dużo C P S-ów, czy że umiem klikać w myszkę szybko? Czy mam tutaj typa A F K? Nie, on ma jakieś opóźnienie w życiu, czy coś, nie wiem. Ja tego nie rozumiem czegoś, bo to jest trochę dziwne. Bo ja mam coś takiego, mam sobie dwóch albo jednego widza, jest wszystko dobrze, jest wszystko dobrze i nagle wbija dwóch widzów. Oni się tam chwilę oglądają, nic nie piszą i później nagle, dokładnie w tym samym momencie oni wychodzą z tego streama. trzydzieści dwa kliknięcia w jedną sekundę. No, yy, niemożliwe. No, ale okej. Czemu nie? No jak w jedną sekundę zrobisz trzydzieści dwa kliknięcia? Na to są y, sposoby. No, albo masz autoklikera, ewentualnie jakiś, nie wiem. Wiem, jest taki sposób, że dajesz sobie palca, w sensie taki jakby drag click, tylko że palcem jakby po stole jeździsz i odteguje ci palca ci. Tak jak były rekordy Polski na przykład robione, e, na przykład Elomordo zrobił. W ogóle temu w dużej, a czy w, czy w dużej ilości gier. W Minecrafcie jak idę sobie, naciskam sobie S i D, no to idę, jakby buduję się szybciej niż jakbym naciskał po prostu S. To tak samo czemu? Bo tak jest nie tylko w tej grze, bo na przykład w C S-ie też tak jest. Na przykład idziesz po drabinie, idziesz w dwóch kierunkach, no ja nie wiem. Znaczy teoretycznie idziesz w jednym kierunku z prędkością dziesięć, to jak idziesz w dwóch kierunkach z każdym z prędkością dziesięć, to idziesz z prędkością dwadzieścia. <laughs> Więc teoretycznie może to tak. A nie, miałem ostrość kupić, zepsułem, ale no już trudno. To idziemy po kolejny diaks. O kuźwa! A, <laughs> ja pierdzielę, jak jestem idiotą. Ale cały czas nas czerwoni. Co to jest? Czemu tu zbudował jakąś wielką platformę w ogóle? Ale w ogóle ja sobie szedłem i nie widzę, żeby tam ktoś szedł. To jak on się zrespił tutaj nagle. Fundamenty, ale fundamenty pod co? Dom. A widzisz, żeby ktoś tu budował dom? Pedale, L pedale. Znak zapytania. O kuźwa, dwóch tu jest! A! Zbudowali fundamenty pod budowę domu, którego nie budują. O, idzie do nas jeden typo. Mam zbroję, dobra. O kuźwa! O kuźwa! Dobra, fajnie. O! O, wpadł w dziurę. Co to tam się stało? To nam łóżko zniszczył. O kuźwa, dobra, ja się cofam może. Bo oni lubią strzelać tymi fireballami. Fireballami. Ja go nawet nie zauważyłem. <laughs> Czemu ja go nie widziałem? To na operację wszystko widam. Jaką operację? To operację z kina? Tak głowa odwrócona. No ale to jest tak specjalnie zrobione. Na początku zrobiłem to przez przypadek, ale stwierdziłem, ej, a w sumie to będzie fajnie i se tak dam i to jest teraz specjalnie już zrobione tak. Więc tego nie zmienię.
Kuźwa, oni mają tego cośka, dobra już. A, miałem jabłko <laughs> wyciągnięte, jabłko mi się wyciągnęło. Gdyby nie to, że mi się jabłko wyciągnęło, to może bym uciekł, chociaż też nie były na to jakieś duże szanse. Ale żeż w którym momencie... No z nami też będzie mógł... Kuźwa, już idzie jakiś idiota. Z nami też będzie mógł pogadać. Kuźwa. O kuźwa. Dobry, mo mocny, mocny, mocny. Widzę, że mamy tutaj zieloną... Ale... <laughs> Czemu to ja spadłem, a nie on? Nie podoba mi się taki zwrot akcji. Oj, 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 kuźwa, zepsułem, zepsułem, zepsułem. A, dupa. Biją się tam! Nie! Zostaw to T N T, zostaw, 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 zostaw! Zostaw to! Kuźwa, nie! <laughs> Zabiję, dobra, zabiję, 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 dobra. No jak tak szybko to zrobił, no? Chodź, chodź, chodź. Nie no, nie gadaj, że spadłem. O kuźwa! Później sobie kupiłem, później sobie chciałem kupić, wiedziałem, że sobie kupię komputer, no i teraz sobie gram na komputerze, no to mam nowy. No to... No ale przecież my przed chwilą rozgrywkę zaczęliśmy, jakby kuźwa! A teraz pomogę, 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 ale już, ja już zginąłem, dobra. No nie, no szkło kupiłem, ja pierdzielę, no nie, no. Nie chciałem szkła kupować. Bo jak byłem na wakacjach, to nagrałem film, no ty o tym wiesz i teraz go muszę zmontować. Umieram, dobra, pa. Ale wczorajszy stream był przyjemniejszy o tyle, że jakby na wczorajszym streamie on trwał niby te trzy godziny, ale się, mam wrażenie, się mniej zmęczyłem, a teraz jak gram tego Minecrafta, to tak mi się wydaje, jakbym już, nie wiem, z pięć godzin streamował. <laughs> On mnie dobrze po jakimś czasie zauważył. By nie było, że zrobiłem... A. Aha. Są jakieś... Laurę czy co? A, super. Powie takie coś i... I na tej czyjejś głowie cały czas się przesuwa po tej głowie napis. Naporządkujemy <laughs> serwery. Później będzie ten Aternosik. Co za Aternos? To jest Aternos, yy, który jest, na którym gram sobie z kolegą. I tam mam taki fajny dom. W sumie nawet pokażę jego zdjęcia teraz. Yy, ta, to jest jedna strona, bo ogólnie on jest, on ma cztery piętra. Dwa pierwsze piętra to są pożyczki kropka p l właśnie. Tutaj jest jakaś recepcja, strefa pracownika. Tutaj jest, no bo to będzie survival, to będzie survival R P. Tutaj są jakieś biura, stanowiska i tak dalej, a u góry będzie mój dom. Więc ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że się podobało. Skrót tego streama prawdopodobnie pojawi się, no i co? Ja się z wami żegnam, zostawcie followa, zostawcie suba, pa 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 pa, zostawcie followa, pa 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 pa.